Dzień dobry, kochani! <laughs> Dzień dobry, powiesz dzień dobry, tak? Tak? O, brawo! Tak, to jest twój baby, tak? I to jest twoja... Ty też jesteś baby, tak? I to jest twoja ulubiona zabawka na dzisiaj, tak? Mhm. Jesz śniadanko? Brawo, bardzo dobrze ci to idzie. Matylda tylko sama, tak? Tak? No, cóż, life. No, witamy w kolejnym weekendowym vlogu. Brawo, Matylda, brawo. I co? Jakie mamy plany na weekend, Matylda? Dzisiaj wieczorem Matylda idzie do dziadków, bo Ula wyjeżdża we wtorek, tak? No i chcieli spędzić taką <laughs> razem jeden wieczór. A to dzisiaj w nocy biorą Matyldę, jutro się spotykamy, a w niedzielę mamy spotkanie i ze znajomymi, i też taka kolacja, rodzice nas zaprosili na kolację. I z babcią na taką pożegnalną Uli kolację. Znaleźli jakąś gruzińską knajpkę, co bardzo się cieszę, bo bardzo lubię gruzińskie jedzenie. No i taki weekend, dużo zabawy z Matyldą i taki chill, co?
Baby!
Baby! Dużo zabawy, co? No. No ja tu myślałam, że już wiosna jest, ale ewidentnie nie jest. Jest dzisiaj tak zimno, ale słoneczko świeci. A no muszę wam powiedzieć, że dzisiaj mieliśmy dyskusję z Matyldą i taką dłuższą na temat, jakie buty ma nałożyć. Tak sobie pomyślałam, a się zaczyna, ale ją przekonałam z tym, że wzięła ze sobą jej ulubiony lew teraz do żłobka. Ja też nałożyłam brązowe buty i jakoś to wygładziliśmy. Dobra, kochani, jesteśmy w samochodzie, jeszcze w parkingu, dlatego jeszcze nie mam pasu nałożonego.
Hej.
Poczekajmy na drugą koleżankę i jedziemy do Ikea. Ikei? Ikei, Ikei.
Ikei.
A to jest Martyna, ze mną współpracuje i ją namawiam, żeby zaczęła vlog, jeśli chodzi o makijaż, bo mega się zna i mi pomoże w nowym wyzwaniu i myślę, że za kilka tygodni to nagram.
Hej.
To jest wyzwanie, że przez 5 dni będę próbować koreański zmywania twarzy, czy dbanie o cerę.
Cykl demakijażu.
Cykl demakijażu, bo to jest ile tam jest kroków?
No, od 10 do 12. Zależy.
Codziennie. Codziennie.
No i chciałam was też zabrać do Ikei, co pokazać wam nowości. Plan jest taki, żebym chciała kilka plastikowych pojemników kupić. Też kilka pojemników dla Johna, bo myślę, że go przekonałam do metodą KonMari, jego podkoszulki. A nagram osobny film na to, bo myślę, że to <laughs> będzie ciekawe, jak będę mu pomagać z tym. No i co? A co jeszcze? Może coś na wiosnę znajdę do mieszkania. Popatrzę się na ich obrusy. W ogóle bardzo lubię Ikea, tam będę mogła... O, i idziemy tam na lunch, to też jest bardzo zawsze smacznie. O, jestem ciekawa, czy próbowaliście te wegańskie u nich te rollsy, meatballsy, bo ja normalnie jem te niewegańskie, a może tym razem spróbuję wegańskie, tak pół na pół. <laughs> Nie wiem, czy będą myśleć, czy jestem dziwna. <laughs> I tutaj jesteśmy, jedna koleżanka tak mega na zdrowo, my troszeczkę mniej, bo z frytkami, z klopsikami. I próbuję te wegańskie klopsiki pierwszy raz. Całkiem spoko to wygląda.
Bo ja sobie szukam nowe bo ja muszę spać.
Tutaj są. Jesteśmy w pościeli. Muszę wam powiedzieć, że to mi się podoba, bo jest takie jedwabne. Ale te dwie, też te wzory mi się bardzo podobają. Tutaj koleżanki, im się to podoba, mi trochę mniej. Ale ciekawe wzory teraz są w pościeli. Jak widać, koszyk pełny, pustki pełny, pustki pełny.
Student, nie student, student, nie student.
<laughs> Nie, ale no, połowę to kurtka, <laughs> żeby nie było. Ale ten, znalazłam ten kwiatuszek i stwierdziłam, że myślę, że będzie bardzo fajnie wyglądał w pokoju. Are you eating at Ula and Roman's, tak? Co jesz? Banana? Hi!
Kaszkę i banana, tak? Proszę. No.
Am. Am, am, am.
Tu, tu, tu mamy, tu, tu, tu mamy, tu, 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 tak? Tu mamy.
<laughs>
To byłaś u fryzjera?
Tak? No, jesteśmy już w domku, właśnie rozmawialiśmy z Matyldą. Ja zrobiłam taką sałatkę mizeria z pomidorkiem, bo bardzo mi to smakuje. I do tego będziemy mieć kanapki, bardzo taki sophisticated kolacja. No i co? Co jeszcze dzisiaj będziemy robić? Będziemy oglądać film Spider-Man. Podobno był nominowany na Oscara, co nie? No, Spider-Man, który był nominowany na Oscara. No i jutro rano bym chciała Wstać i nagrać dla Was IKEA vlog haulowy, co kupiłam, bo sporo rzeczy kupiłam i myślę, że warto z tym się podzielić. A nie chcę na vlogu, bo to strasznie przedłuży ten filmik. No, to co? Bierzemy się za oglądanie. O, może sobie zrobimy popcorn, co John? Dobra, to miłego wieczoru. No już sobota, ja wstałam bardzo, bardzo wcześnie, bo jak widzicie, jestem w nietypowym miejscu. Jeszcze nie mogę zdradzić co i jak, ale muszę wam powiedzieć, że to jest mega poza mojej strefie komfortu. Cała się trzęsę. Dzisiaj rano, no jeszcze stres jest. Powiem wam tyle, że mi się ręka trzęsie, to dlatego ten kadr tak wygląda. Ale chciałam wam pokazać też jakby na planie, co się tutaj dzieje i jak to wszystko wygląda. Tutaj są kwiatuszki na planie. Jakie ładne. Ciekawa jestem, czy by zauważyli, jakbym kilka tych tulipanków do domu wzięła, ale są piękne. Tutaj dziewczyny na planie, niektóre już skończyły nagrywać, niektóre będą nagrywać. A widzicie? Tutaj ktoś jeszcze nagrywa. Ja się cieszę, bo ja już skończyłam. Tutaj na planie ja już jestem po śniadaniu, stwierdziłam, że się skuszę na śniadanko. No i w sumie muszę lecieć już niedługo, ale po prostu to jest tak ciekawe, że ciężko mi wyjść. I dziewczyny, które też nagrywają, są tak miłe, tak sympatyczne, tak fajnie się nam rozmawia. No ale dobra, chyba zaraz będę się ogarniać.
Można go było.
Ale tutaj nagrywam koleżanki z tyłu. Mam nadzieję, że panu nie...
Bo ja nie jestem fotogeniczny.
No już mówię.
No, dopiero wyszliśmy z planu, ale naprawdę było super.
Prawie idealna. Ja szukam telefonu, bo to byłoby fajne długopis.
Poznałam super nowe dziewczyny, które się oznaczają teraz na Instagramie, co nie?
Tak.
<laughs>
Pozdrawiamy z pięknej Warszawy.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy. Oczywiście.
Ja pozdrawiam z Wrocławia.
A ja z Katowic, a ja...
A ja z Warszawy.
Z całej Polski.
A z całej Polski.
Z każdego regionu ładne dziewczyny.
Ty już mnie obserwuj.
No i chciałam wam powiedzieć, że wszystkie dziewczyny, które dzisiaj byłam na planie, to oczywiście podlinkuję poniżej, żebyście wiedzieli, kto tutaj nagrywał i może złapiecie jakieś dodatkowe relacje, bo oczywiście wszystkiego nie mogłam nagrywać. No i co? Fajnie było? Dziewczyny? Fajnie było? <laughs>
Super było.
Bardzo fajnie było.
Myśmy się tutaj tak zaangażowały.
Cudownie było. Tak, właśnie szukamy twojego profilu na Instagramie.
Tak, tak. A, aha, zaraz wam powiem.
<laughs> Jakbyś mogła wszystkim przypomnieć i widzom swoim również.
Jak cię mogą znaleźć?
Just Tyna, Just Tyna albo Miss Justyna Sidor. Ale to tak długo. Najlepiej tak Just Tyna.
Pisz Amaras.
To co miałem, czy?
Mhm.
Yeah, okay.
Czy chcesz jeszcze mocniejszą?
Gorzej niż na planie zdjeciowym.
Whatever you want, surprise me.
<laughs>
The one that you guys don't use.
O, tata pokazuje koszulkę, że był w Chinach i jakie jest Great Wall po polsku?
No, we use all of them. Zrobię ci taką mocniejszą.
Great Wall.
Great Wall of China. Wielka ściana.
Chiński mur. Chiński mur.
Chiński mur. Był na chińskim muru. Brawo ty.
Murze.
Boże, murze.
Chińskim murze.
Chińskim murze. Dziękuję.
Ściana.
Czekamy, żeby Matylda się obudziła. Mamcia robi Johnowi kawkę.
You like city?
Chcesz kawkę?
Nie, ja już dwie wypiłam dzisiaj.
A.
No i co? Muszę wam powiedzieć, że super było na planie. Naprawdę te dziewczyny, które spotkałam, to były mega i mogę to szczerze powiedzieć, że my siedziałyśmy z boku, niektóre były mniej zestresowane, niektóre więcej zestresowane. I było takie bardzo fajne wsparcie i wszystkie już się pododawałyśmy na Instagramie i wszystkie, czy ja tak to odczułam, żebyśmy wszystkie chciały się jeszcze raz spotkać i sobie pogadać przy kawie. No i co? Czekamy, żeby Matylda wstała, a ja tutaj krzyczę. Czekamy, żeby Matylda wstała.
Już tak.
I co, John? Co robimy potem? Może pójdziemy na kulki z małą, nie?
Z Rebecca?
No.
O, wczoraj jak ona się bawiła.
Słyszałem, że jest bardzo fajna.
No, mamcia i tatko powiedzieli, że jest super, może z nią pójdziemy tam. I co? I będziemy kolejny weekend, no. Live. Mamcia, jakie masz ładne dżinsy, które kupiliśmy razem.
Nie raz.
<laughs>
Ja wczoraj kupiłam.
Mamcia, popatrz na moje, czy musimy naprawdę?
Ale ja mam inną bluzkę. Ty takiej nie masz.
Mamcia. <laughs> Matylda, też chcesz takie dżinsy?
To chcesz? Proszę.
Jaka jesteś rozczochrana, ty lis.
Powiedz.
Matilda, where's the fish? There's the fishes right here, tak? Fish. Two fish. Tak. Fajnie, tańczysz? Matylda macha. Machasz, tak? Myszką, pa, pa, pa. I rybką, pa, pa, pa. Zrobisz papa? Idziemy dalej? Tak, tu. Pa, pa, pa. Po. Pup, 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 pup. Tak? Słuchamy tutaj gangster rap. <laughs> I Matylda się tańczy. O, klaszczemy, tak? It's like, you like rap music? Do you like rap music? We like it too. Do, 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 do. Tak? <laughs> Matylda? Hi, is that daddy recording us?
Hi. Hello, mama.
Jakie masz długie włoski już, co? <laughs> Nie masz długich włosków? Tu? Boże, jakie długie. Tak? Już niedługo będziemy warkoczyki pleść, co? Mama musi się nauczyć. No, Matylda już śpi. Ja właśnie sobie piję herbatkę. Nową. Kokosowo-zieloną. Bardzo dziwne, ale bardzo dobre połączenie. I pieczę. Słuchajcie, co pieczę? Ciasto takie jabłkowe, taki apple crisp. To jest bardzo łatwe ciasto, które używa w sumie mało cukru niż tyle masła. Naprawdę bardzo mało cukru używam, troszeczkę masła, a reszta to owsianka i jabłka i cynamon. To stwierdziłam, że takie zdrowe ciasto na wieczór, w miarę zdrowe ciasto na wieczór, może tak powiem, a bo z żoną mamy straszną ochotę na coś słodkiego, to biorę się za pieczenie i prawdopodobnie do jutra będziemy oglądać jakiś film, co nie?
Tak.
Tak. Piecze się, piecze się, szybciej, szybciej. Jeszcze 10 minut. Z Johnem już oglądamy film. Ale byśmy coś zjedli, co nie?
The worst. No i tak to wygląda. Może nie super, ale naprawdę pachnie fantastycznie. I jak robicie takie ciasto, to polecam, żeby dodać orzechy włoskie do tego. A po prostu pokroiłam na drobne kawałki i to dodałam, jest wtedy super. Niam, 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 niam. I do tego jeszcze kupiliśmy lody sobie. Te lody to mniej zdrowa <laughs> część. Tu są bardzo dużo jabłek jest w tym. Witamy w niedzielę! Tutaj jest John z Matyldą. Idziemy właśnie się spotkać ze znajomymi do takiej lokalnej knajpki, którą mamy tuż pod blokiem. A tam nawet mieliśmy chrzciny Matyldy, po prostu uwielbiamy tam chodzić. No i potem ja się widzę z koleżanką, jak Matylda będzie miała drzemkę, a w promenadzie na kawkę lub na soczek. I potem kolejna knajpa, dzisiaj tak bardzo knajpkowo. A trochę czuję, że przesadzamy, ale rodzice nas zaprosili, żeby tak zrobić taką pożegnalną w sumie kolację dla mamci, bo ona wyjeżdża już we wtorek wyjeżdża. No to tak dzisiaj się złożyło, że knajpa za knajpą. No tak czasami bywa, a Matylda <laughs> to mi leci teraz. Spoko. Sorry. Sorry. Hi.
Dobre, bo my czasami mieliśmy problem, byliśmy już któryś raz.
Matylda znalazła gałąź. Gałąź. Go. A stick! Do you have a stick? Wow! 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 Wow!
Calgary feels like minus 24.
No, jesteśmy w restauracji. Najlepsza zabawa dla Matyldy wtedy jest taka książeczka z
Chyba lot będzie odwołany.
A ja lotem nie lecę.
naklejkami. Tak?
Twój lot.
No.
Tu.
A jak mi nie?
Po pysznej kolacji, dzięki tata i mamcia, przyszliśmy tutaj do mnie, żeby najeść się ciastem. Się śmieję, że się najeść, bo jak ja byłam z koleżanką, to John zjadł 1/4 ciasta. Zaraz będziemy <clears throat> jeść ciasto na spróbowanie. Ale żartuję, John teraz też poleciał, bo miał ochotę na swoje ulubione cupcakesy. To pojechał aż...
Zje po drodze.
Który zje po drodze. A pójdzie, żeby zjeść cupcakesy, a tutaj babcia Marysia i babcia Ula się bawią z Matyldą. Ula i Marysia, tak pokazujesz wszystkie swoje zabawki, tak? Robisz bałagan? Tak, tak myślałam. Nie ma? A pokażesz, jak się to układa?
No kochani, już poniedziałek, tak? My chcieliśmy zakończyć tutaj weekendowego vloga. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Chyba w tym tygodniu, w piątek, będzie taki vlog z tygodnia, tak? Taki tygodniowy vlog będziemy nagrywać w tym tygodniu, co sądzisz? Tak? Dobra. To będziemy zapraszać do oglądania w piątek. Przypominam też, że postuję vlogi poniedziałek, środa i piątki o 17. No i co, Matylda? Jak ten vlog Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na moim kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. I jak zawsze Matylda i ja życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Tak? Bye! Bye!